Do ciała innej osoby.
Penetrate into a person. Once this symbiotic relationship is developed, it's very, very difficult to break.
Gdy zawiąże się między nimi symbiotyczna relacja, bardzo trudno ją zerwać.
But that phenomenon was probably tracking Don since the early days of his life.
Obstawiam, że istota ta śledziła Dona od dziecka.
Becky now is experiencing life through him
Becky doznaje życia za jego pośrednictwem.
and is experiencing his emotions, the world as we know it, through his senses.
Przeżywa jego emocje i doświadcza świata poprzez jego zmysły.
I do think that we are now looking at a possession with Don.
Można powiedzieć, że Don jest opętany.
I've had people from all corners, including some religious circles, say, you don't know what you're messing with.
Ludzie z różnych środowisk, w tym religijnych, ostrzegali, że nie wiem, z czym zadzieram.
Some people will say, well, how do you know she's not a demon?
Pytają, skąd wiem, że Becky nie jest demonem.
Becky's controlling.
Becky jest zaborcza i ma sporą moc.
Becky's quite powerful. Some negative things will go to great lengths to achieve what they want to achieve.
Niektóre negatywne byty zadadzą sobie wiele trudu, by osiągnąć swój cel.
But does Becky represent something negative?
Ale czy Becky to coś złego?
Let's say possession is a total real thing.
Przyjmijmy, że opętanie to realne zjawisko.
Why could a person not be possessed by something, an entity that's good to, to do good things?
Dlaczego nie można zostać opętanym przez coś pozytywnego, by czynić dobro?
If I'm possessed by Becky, that's absolutely fantastic.
Chciałbym, by Becky mnie opętała.
Because you know what? We do good things for people.
Pomogliśmy wielu ludziom.